Za naszą wschodnią granicą od dwóch lat toczy się bezpardonowa wojna, wojna napastnicza autorstwa tego samego kraju, który sto trzy lata temu zaatakował świeżo odrodzoną Polskę. Rosja swoich imperialnych planów, pomysłów nigdy nie zmieniła. I dzisiaj warto w tę sto trzecią rocznicę na chwilę refleksji, na chwilę zastanowienia. To swoisty fenomen, zwany oczywiście cudem nad Wisłą, że wtedy kraj po stu dwudziestu trzech latach, kraj zupełnie jeszcze niezorganizowany, zupełnie jeszcze nieodrodzony, potrafił przeciwstawić się nawale bolszewickiej. A myślę, że tym nawod-, na, naczelnym przesłaniem, które wtedy pomogło naszym dziadom, naszym pradziadom, to było poczucie odpowiedzialności za świeżo odzyskaną wolność. To było głębokie przekonanie, że te sto dwadzieścia trzy lata ofiar, powstań, kolejnych powstań nie mogą pójść na marne. Nie możemy tej ojczyzny po prostu oddać. I naród się zjednoczył. Olbrzymią rolę odegrał w tym oczywiście Wincenty Witos. Rzeczywiście przyjeżdżał tutaj wśród żo-, żołnierzy, krzepił ich odwagę, starał się wytłumaczyć też wielkiej rzeszy społeczeństwa, jaką byli chłopi, że ojczyzna to jest ważna, ważna rzecz, ważne wyzwanie. Pytanie, czy dzisiaj Polacy byliby zdolni do takiej ofiary. Obyśmy tego nie musieli przeżywać, obyśmy tego nie doznali. Ale spójrzmy na naszą rzeczywistość pod względem właśnie tej jedności. Czy mamy tę jedność? Czy potrafimy wznieść się ponad podziały w tych fundamentalnych kwestiach? Czy w tej wielkiej walce politycznej, która się odbywa na naszych oczach, nie tracimy z punktu widzenia tych najważniejszych pryncypiów? Z tym pytaniem Państwa pozostawiam.